Dzień dobry, nazywam się Elżbieta Raczkowska, jestem instruktorem do spraw plastyki w Kuźni Artystycznej Miejskiego Ośrodka Kultury Amfiteatr i mam przyjemność prowadzić tam zajęcia plastyczne z osobami dorosłymi, zajęcia pod nazwą Rozmowy pędzlem malowane. A dzisiaj chciałabym zaprosić Państwa na otwarcie niecodziennej wystawy, niecodziennej jeśli chodzi o formę ekspozycji, ponieważ wystawy możliwej tylko do obejrzenia w internecie, a będącej pokłosiem zajęć zdalnie prowadzonych, które to miały miejsce w tym trudnym dla nas wszystkim czasie. Praca zdalna nie należy do pracy łatwej ani dla mnie jako instruktora, ani tym bardziej dla artystów. Wykonywali oni pracę w domu, ja widziałam ją na ekranie komputera, a łącznikiem jedynie był telefon w zakresie zarówno samego tematu, jak i problemu plastycznego, przed którym oni stanęli i musieli się z tym w jakiś sposób uporać. Za chwilę będziemy mogli obejrzeć prace, które są kontynuacją zajęć w pracowni. Są to portrety. Portrety, temat niełatwy, wręcz bym powiedziała bardzo trudny, ponieważ nie tylko chodzi o uzyskanie podobieństwa, ale również opracowanie i charakteru, i wszelkiego rodzaju struktur, czy to dotyczących ciała, włosów, ubrania. To wszystko realizowane było w portretach zarówno dziecięcych, młodzieżowych, ludzi dorosłych, portretach damskich, kobiecych i męskich, gdzie przez lata od małego dziecka do dorosłego człowieka zmieniają się proporcje twarzy, a więc inaczej rysujemy usta, nos, oczy. Również niełatwym zadaniem było rysowanie właśnie włosów, które rozpoczęliśmy w pracowni plastycznej, a kontynuowali Państwo właśnie już w domach. Stąd te portrety, portrety również i zwierząt, ponieważ nie jest łatwo narysować sierść w przypadku małych zwierzątek, czy włosy, czy upierzenie w przypadku ptaków. To wszystko było tematem zajęć zarówno z natury, bo Państwo mogli to obserwować siedząc w domach, siedząc w swoich ogrodach, jak również z podręczników, z jakichś pomocy naukowych.
Z przyjemnością razem z Państwem oglądam martwe natury, które powstały również na tych zajęciach. Są to problematyczne prace związane z rolą światła w malarstwie, w rysunku, ale nie tylko, ponieważ problem światła w sztukach wizualnych jest ogromnie istotny. Tutaj realizowane były tematy, których nie byłam w stanie zrealizować w pracowni plastycznej stacjonarnie, mianowicie chociażby ustawianie martwych natur w różnych kombinacjach świetlnych. Były prace związane z oświetleniem pod światło, czyli z naszej strony kształtowały się jako ciemne plamy, a jedynie na obrzeżach można było zobaczyć błyski światła. Były prace ze światłem, były prace oświetlone z lewej lub z prawej strony, gdzie właśnie światło i cień kształtowały i decydowały o tej bryłowatości i trójwymiarości przedmiotu, jak również dla wszystkich, którzy już zrealizowali te zadane tematy dotyczące właściwego i kilkukrotnego i różnorodnego oświetlenia, przeszliśmy do prac o tematyce już kwiatowej, ale również z uwzględnieniem i z rolą światła, ponieważ, tak jak powiedziałam, to ono kształtuje, decyduje o tej bryłowatości, o formie.
Myślę, że z prawdziwą przyjemnością oglądaliście Państwo razem ze mną wystawę online, wystawę prac plastycznych z zakresu rysunku i malarstwa 17 autorów, którzy zaprezentowali prawie 80 prac. To były prace oczywiście wybrane po wielu, wielu korektach, prace można powiedzieć najlepsze. Chciałam w tym miejscu serdecznie pogratulować wszystkim moim artystom, autorom tych prac, życzyć dalszych twórczych sukcesów, dalszych swoich realizacji artystycznych, ale przy okazji również serdecznie zapraszam wszystkich Państwa do zapoznania się z bardzo ciekawą i z bardzo oryginalną ofertą zajęć Miejskiego Ośrodka Kultury w Radomiu przy ulicy Daszyńskiego 5. Serdecznie zapraszam. Dziękuję.